Dla tych, jak nie wiedzą, jak Odra przepływa przez Wrocław, to zobaczcie, tutaj jest 1, 2 wpływa, to jest stopień wątły Bartoszowice. Tutaj jest ZO, tu dziewiątka to jest żeglugowy kanał, czyli tu omija na Osobowice, Wybrzeże Wyspiańskiego. No i Most Grunwaldzki to jest 8. No tutaj jest w powiększeniu ósemka. I ona się gdzieś tutaj łączy. Zobaczcie. Czy nie? Także widzicie, jak to wygląda. Ujście Oława. 7. Też tutaj jest 7. Ujście Oława. Przy moście Grunwaldzkim.